Cześć, witajcie na moim kanale War Games. Dzisiaj znowu będziemy przechodzić mapę. Tym razem będziemy znowu przechodzić mapkę The Great Escape. Tak to się chyba nazywa. Patrz, to muszę sobie chyba jakiś kit wybrać. Słuchajcie, bo są tu jakieś skrzynki. A to sobie zobaczmy, co tu mamy. To są chyba... Tak, zasady, ale ja tego czytać nie będę, bo mi się... A dziecko mi się tego nie chce czytać. O, ładne. Bierzemy. A chwila, bo mam Game Mode 1, nawet nie wiem dlaczego. Czy to założyłem? Tak, dobra. Nawet nie zauważyłem, kiedy... O, ale patrzcie na ten miecz, nie? Że... Tu chyba trzeba na razie skakać. O kur... Dobra. Muszę sobie wyciąć do góry, ale żeby nie było, będę zaczynał od początku. Dobra. Lecimy jeszcze raz, kurde mać. No bez przesady. Liczyłem, że ja tę mapę tak o przejdę. A nie, że to mi będzie tak długo zajmować. Dobra. O <laughs> Czemu to jest takie ciężkie? Czy co, przejdę już na te drabinki, bo już mnie to denerwuje. Ja wiem, że wam się pewnie będzie chciał patrzeć, jak ja ciągle umieram. O. Nie, kurde. Nie, już się nie przechodzę od początku.
A wiecie co? Ten set jest chyba za bardzo wykokszony, ja sobie na razie zdejmę. Czy teraz jak padnę? No to właśnie spadnę. Dobra, będę to przechodził bez tego setu, bo jak będę spadał, to przynajmniej będę umierał. Ja pierdzielę. Ale żeby tak w kółko. Ja wiem, co wy teraz myślicie, o Boże. I teraz, zapomniałem chyba o tym powiedzieć. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. A chcecie, to napiszcie komentarz. I teraz będziemy robić tak. W opisie będziecie mieli link do mapy, bo pod ostatnim filmem nie dałem linku. I w opisie będziecie też mieli mail, na którego możecie mi wysłać, jak będzie wam się chciało. Możecie zrobić własną mapę, którą na pewno przejdę na odcinku. Teraz lecę. Nie, wiecie co, to... Ja wiem, że wy na pewno też byście tak zrobili. W sensie nie oceniam was, ale po prostu przejdziemy z tego, bo już mnie to denerwuje. A ja chcę to naprawdę przejść. Co to? Jakiś tunel. O. Ojej. Co to ma być? Aha, tu sobie muszę spawna dać, dobra. Ale to myślałem, że czegoś trzeba szukać. Co ja nie wiem, co w tym jest trudnego. O, i teraz sobie założymy set. Lecimy z tymi pająkami. O, a tu się jakieś inne moby respią. O kurde mać. O, odporność przed lawą jest przydatna. A! O Jezu.
O, au, au, au. Ała, ała. To jest 4A. To chyba idziemy. To jest chyba walka z jakimś bossem, dlatego rozumiem, dlaczego dali nam te przedmioty. W sensie walka z Ghastem? To coś tak nie rozumiem. Aha, to jest pełno ghastów. Umieram! Jestem rozwaliły portal! Nie! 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 <laughs> Ale problem. Chyba, słuchajcie, muszę zginąć, bo ja się tego nie spodziewałem. O, tak, to jest naprawdę na spawnie. Ała. Dlatego opłaca się robić spawn point, jeśli tylko dają taką możliwość. Speedrun.
Nie.
Czy teraz, kurde, to.
Nie weź mnie.
Nie!
Puść. Puść. Sisi.
O kurde.
No puść mnie, lecę. Bo ci napierdzielę po uszach. Aha, grzeczna bądź, weź się zastanów się, czemu ty tak robisz. Masz tam jedzenie, jedz.
Okej, nie przejmujcie się tym, już idziemy dalej. Nie. No. Muszę zrobić złote jabłka, bo to już. Chodźmy do kresu. Zobaczymy, czy coś tu jest zbudowane.
Tego żółwia weź.
O.
Ej,
O nie, o nie, o nie!
To jest, to już też kiedyś było.
Czy kogoś tu posrało? Co to jest?
Woda to zimna, chuj.
Aż są lagi.
Woda wlana do
Ja. Nie mogę patrzeć na Endermany. No, może jeszcze... Nie ma stąd wyjścia. Aha.
To wyjdziesz w domu, później pójdziesz.
Świetnie.
Siedź. Siedź do domu.
Dobra, no to z tej mapy to już by było na tyle.
O kurwa.
Pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu. Na razie.